Policki MOK organizuje wakacyjne atrakcje dla młodszych, ale również dla starszych mieszkańców. Z myślą o tych drugich wznawia Letnie Kino Plenerowe. W planach jest także taneczny trening w gorących kobiecych rytmach. To propozycje na najbliższe letnie wieczory w mieście. Miejski Ośrodek Kultury wznawia cykl seansów pod chmurką. Już w sobotę, 20 lipca o godzinie 22 na polanie za szkołą podstawową nr 8 zaprasza na polską komedię Miłość jak miód. Z kolei 9 sierpnia w piątek o tej samej godzinie rozpocznie się seans filmowy Masz ci los.
Wszystkich mieszkańców Polic zapraszamy na polanę za szkołą podstawową nr 8 w Policach na kino pod chmurką. Będzie można usiąść wygodnie w leżaku, zrelaksować się na świeżym powietrzu i w przyjemnej atmosferze z rodziną czy z przyjaciółmi obejrzeć film. Będzie dużo śmiechu, dużo dobrego humoru, pozytywnej energii.
Z kolei we wtorek 23 lipca o godzinie 20 w ramach Akademii Kreatywnych Kobiet na terenie Zespołu Szkół w Policach odbędzie się energetyczny trening taneczny Salsation.
Zapraszamy wszystkie chętne panie do udziału w treningu tanecznym Salsation w takich kobiecych, gorących rytmach. Zapraszamy, żeby dołączyć do naszego spotkania, bo będzie to okazja do tego, żeby poruszać się na świeżym powietrzu, żeby fajnie spędzić czas i będzie zainteresowanie, to jesteśmy też przekonani, że będziemy mogli takich spotkań zrealizować w przyszłości jeszcze więcej. Po tym treningu będzie czas na to, żeby zrelaksować się jeszcze na leżaku, odpocząć, porozmawiać, zawiązać może jakieś nowe kontakty. I mamy nadzieję, że to będzie pierwsze z cyklu takich spotkań, że będziemy mogli realizować kolejne.
Organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury letnie seanse, jak i treningi Salsation są bezpłatne.